Hej, hej, z tej strony Dragon, no, a dzisiaj w końcu jest to wyczekiwane ocenianko przez wszystkich. Głównie w sumie przeze mnie. W ogóle jaka sytuacja śmieszna. Patrzcie, już trzecią obrożę trafiłem z tego warsztatu, nie? To jest coś ciekawe. Cyk, jeszcze ją zakotwiczę. I patrzcie, ile już mam z- jakby miejsca zabrane przez te głupie rzeczy, nie? Ale ogólnie... Czy ja robię coś takiego? Kur... Nieważne, dobra. Ci. Ehm, nie mam w ogóle żadnego kam kamyczka, nie? Ehm, żeby tego pecika sobie ulepszyć, więc trochę lipa. Mam już tutaj te trzy jakby... Mm, te obroże, żeby to można było wrzucić, ale to przed chwilą było widać w sumie. Dobra, e, cyk. Ogarnę szyb na szybko konto. E, zmienię sobie. E, przegram, dostanę w dupsko, dostanę w dupsko, dostanę w dupsko. W ogóle ostatnio była taka sytuacja, że przegrałem z typem, do którego miałem dziesięć K na plus, więc ogólnie pozdrawiam Hero Zero, pozdrawiam bardzo. E, tutaj cyk, uuu, minus dziewięć siły. E, w ogóle tak sobie teraz wpadłem na pomysł, że no trochę mam mało siły, nie? To akurat możecie nawet widzieć, nie? To jak będzie najbliższe H C na y, wydawanie hajsu, nie? To wszystko wpierdzielę w siłę. Mam dość, na, nawet mam dość tanio, a i tak mi siła podskoczy, nie? Młotka jakby co nie mam, więc będę musiał sobie poradzić. Ale siła tak do pięciu ka by mi podskoczyła, z czego bym się bardzo cieszył, bo na razie to tak trochę lipa. A tu zobaczcie, dziesięć umek jest, już mam za trzy i pół miliony, nie? Tutaj. Nawet bez tej inteligencji, to już trochę jest przesada. Dobra, mam tu odpalone, więc... E, mam na telewizorze odpalone y, tutaj komentarze. Y, ale na początek. Chciałem przeprosić tutaj Lidzie, bardzo, przepros- bardzo przepraszam, szczerze z całego serca. Nie wiem dlaczego przez przypadek y, Lidzie pominąłem wtedy z, z ostatniego ocenianka mojej drużyny, więc y, przepraszam. Kryjówki nie będę oceniał, drużynę może sporadycznie. Zobaczy się, nie? No i co? Mm, widzę, że masz antytoksiki, więc fajno. Uuu, masz tego pecika. Za paręnaście złotych, czy tam za parę nawet. A. No to chujowy troszkę, powiem ci, że ten pecik. Myślałem, że będzie miał tą jakąś specjalną umkę. No, dobra, jak tam to lubi, wyżej duży klejnot ulepszania, więc widzę, że oponki zainwestowane. Kurde, czemu ja z tego wyszłem? Czasem naprawdę nie myślę. Dobra, nie no, staty są bardzo fajne, jak na poziom. Ja mam do ciebie na minus, więc... Ale to wiadomo, to jestem ja, to mną się nie wzorujcie kompletnie, bo ja za szybko leveluję, żeby mm, ten staty, staty miały jakiekolwiek dobre, nie? Ale co, tutaj widzę, że jest sztosik, no nie no, mogę powiedzieć dziesięć na dziesięć. Mm, pecik to taki, pewnie go wzięłaś tylko po to, żeby... Nie no, wrzuciłaś tu duży klejnot, więc raczej będzie z nim grać.
No, takie trochę średni ten pecik mi się tak średnio podoba. Dobra, lecimy dalej. Teraz już z komentarzy. Eee, a i w ogóle maratonik będzie. Więc, znaczy maratonik dla mnie, bo ja te odcinki z ocenianka będę wrzucał co parę dni, ale maratonik dla mnie, żeby jakby... Bo chcę teraz wszystkie odcinki nagrać, żeby mi się nie, po prostu nie pierdzieliło, nie? Eee, kogo oceniałem, kogo nie, żeby kogoś dwa razy nie ocenić, nie? Wiecie, o co chodzi. Ech, dobra, lecimy dalej. Tutaj jest Respekta, oceniałem, pozdrawiam mm, w ogóle. O, Leksiaka, Leksiak, Leksiak. Ja cię mogę ocenić. Już, już cię oceniałem, ale wtedy usunąłem odcinek. O, fajnie. Lubię to, lubię to. Ale w sumie, w sumie wyjebongo. Yy, co ja chciałem zrobić? Leksiaka ocenić. Leksiak, ty jesteś na P L dwadzieścia cztery. Inny świat gry. Pykęs, szmykęs. Ulala. Dawno w sumie nie sprawdzałem tej topki yy, z tego w P L dwadzieścia cztery. A w ogóle ja idę na P L dwadzieścia pięć jednak. Znaczy, to będzie u mnie coś takiego, że ja jeszcze zdążę zmienić zdanie jakieś piętnaście razy, zanim ten P L w ogóle wyjdzie, nie? Bo najpierw miałem iść, potem nie idę. Potem miałem znowu iść, potem znowu nie idę i teraz znowu idę. Więc mi tam nie wierzcie, czy idę, czy nie. Dopiero się zobaczy mm, te dwa dni przed y, wystąpieniem serwera, nie? To wtedy... O, jesteś w Angelii Vindicate. Ulala. Właśnie widziałem, że... Kurde, to jest jakaś... Mm, ta drużyna zmieniła nazwę, już nie pamiętam kto. Ktoś mi pisał. Nie, czy u kogoś na odcinku. Dobra, nieważne. E, tutaj widzę, właśnie dlatego specjalnie kliknąłem. Mm, więc co? Koniec Maveny na ten toksyczny serwer się zbliża. Mm. Wszyscy uciekają z tego serwera. No, w ogóle y, Dame y, i ekipa też idą. Więc będzie zabawa. Mm. Znowu będą dymy pewnie jak na P L dwadzieścia cztery, nie? No ale może nie, może tym razem będzie spokojnie, tak jak P L dwadzieścia trzy i wcześniejsze. Znaczy, wcześniejsze. P L dwadzieścia jeden to też tam słyszałem, że się niezłe dymy dzieją, ale tam już wolę w sumie nie wnikać, nie? Dobra, siła trzysta, więc sztos, y, kondycja. No. No, takie mlask, mlask. Fajne staty, fajne staty. Yy, może dlatego mlaszczę, że już mi sucho w gardle i tak. A. Dobra, nieważne. Mm, no, sztosik staty widzę. Tutaj masz pod... Lol, jaki ty masz pet?
Pewnie na rozpieszczonko sobie wbijasz. W sumie nie wiem. Kurde mać, coś wkurwię się zaraz. Robię takie mlaski. Nie, ja to robię mimowolnie, naprawdę, uwierzcie mi. Dobra, y, dwudziestominutowy odcinek będę nagrywał, więc mogę, że ich będzie pięć albo sześć. Lecimy. E, fajne staty, podobają mi się. Mm, pecik jest taki średni, ale rozpieszczenie zawsze na, y, na czasie. O, aktywny jesteś, więc pozdrawiam serdecznie. W ogóle Angeli Windgate, y, co wy tu macie? A, widzę, że macie trzy treny. Nie, dwie, y, dwa treny, jedna N K. No dobra, dobra. Lecimy dalej. Kogo my tu mamy? Mm, defekt, siema, ocenisz konto P L dwadzieścia cztery. Defekt, okej. Mordeczko, spoko, luzik, już cię oceniam. Mm, defekt. Przepraszam naprawdę, że tak późno te odcinki, ale mam y, ten. O, też jesteś Angeli. Y, mam po prostu remont w domu i w sobotę, w niedzielę nikogo praktycznie nie ma, więc jakby mam y, ciszę i spokój, żeby odcinek nagrać, nie? Bo tak to... <laughs> O Boże, dobra, trochę cringe'owe. O, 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 leluja, fajne masz staty, chłopie, fajne staty, fajne staty, już tu pozdrawiam. Na, i widzicie, mam na minus dużo, więc trochę lipa, lipa, e, jeśli chodzi o mnie, ale co, łamacz kości, czyli masz pod antytoksyki, e, bodyguard taki nie. A, bodyguard to chyba było to, że pięć procent na trafienie krytyczne, zmniejsza się trafienie krytyczne o pięć procent ze strony przeciwnika. Czyli przeciwnik ma mniej kryta chyba, coś takiego. Ach, niby gram dużo w tą grę, ale nie, o, jeśli chodzi o pety, to w sumie do nich wagi nie, yy, nie, nie przywiązuję jakby, nie? Tylko sobie, a, peta dostałem, fajnie, co zamknę, ja jakieś do dupy. I, o, i od razu zapominam, dobra. Sztos, ym, pecik też taki sztos powiedzmy. Nie no, podobają mi się, podobają, na luzie. Mm, lecimy dalej, bo nie chcę, żeby mi też ocenił trzy osoby w ciągu dwudziestu minut. Ale i tak zawsze jak coś gadam, jak oceniam, to a, nagle mi coś się przypomni. O, właśnie tak jak teraz. <sighs> Kryjówkę ci miałem, chłopie, ocenić. Dobra, jak chcesz kryjówkę? I drużynę. A, drużynę, no spoko drużynę. pięć, sto procent rozwoju to co ja mam oceniać, nie? Jest okej, nie? Ważne, żebyście tam sobie grali, było miło i przyjemnie. Kryjówkę ci miałem ocenić, nie doczytałem, wybacz mordko. Mordeczko, mordunio, mordusieńko. E, dobra, to było cringe'owe. E, lecimy dalej. Tutaj widzę masz ym, te y, laboratoria, więc... Kuźwa, jak mnie się wkurza, że tak mlaszczę, to... Was pewnie też niektórych to wkurza, nie? I...
Dobra, spróbuję, nie, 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 nie będę już tego robił, dobra? Dobra. Eee, tutaj masz, widzę, laboratorium, warsztat, więc gitara, tutaj na trzynastym. Centrum, ulepsz sobie centrum na dziesięć na dziesięć, to kesza będziesz y, zaoszczędzał na H C. To bardzo się przydaje. Y, gdzie ty masz? A tutaj jest. E, no, spoko, kryjóweczka, spoko. Podoba mi się, podoba, podoba. Aczkolwiek te, y, ten minus na końcu sobie ulepsz. To wtedy później nie będziesz musiał już kompletnie tego mm, wydawać hajsu w kryjówkę. Dobra, lecimy dalej. Mm, bo się znowu rozwodzę. Gdzie jest moja myszka? Siema ziomek, ocenisz mi konto, kryjówkę, yy, Kamil Roes. E, kojarzę cię. Mm, i polecisz moją drużynkę. No zobaczymy, zobaczymy. Mm, w ogóle dziękuję wam za sto trzydzieści sześć subskrypcji. Naprawdę, dziękuję. Widzę, że się pomału rozwijam, subskrypcje mi e, dolatują, że tak mogę powiedzieć. Roes. Szukaj. Dobra, wyszukało, więc jest gituwa. E, Tem, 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 tem. O, toksyki, super. Dużo siły masz, więc sztos. Podobają mi się staty, jak na poziom masz. Bardzo dobre. Mogę już na, naprawdę powiedzieć dziesięć na dziesięć. Podobają mi się. E, Pecik. Pierwsza umka jest nawet spoko, jak na to, e, toksiki. E, tamta ostatnia też jest spoko i pan. E, fajny pecik, fajny. Aż mi się podoba, bez kitu, podoba mi się. E, I mały klejnoci, więc gitarka. Mm, co ja miałem jeszcze zrobić tobie? Hmm. Kryjóweczka, no mówię, kryjówki mi się w sumie nie chce oceniać, no bo wiadomo. O, widzę, masz kuźnię. Ulepsz sobie na trójkę, ulepsz sobie, chłopie, na trójkę. A trzeba mieć trzynasty poziom. Masz czternasty nawet. Ulepsz kuźnię na trójkę. Sorkę, jakoś mi się odbija, bo dzisiaj naprawdę dużo na śniadanie zjadłem. A jakieś trzydzieści minut temu jadłem, więc wiecie. E, ulepsz sobie na trójkę, to będziesz mógł już seta zdobywać, nie? Ja już mam trzy części seta i jakoś nie mogę trafić dalej. Ale mm, pomalutku, może po prostu nie mam szczęśliwego dnia dzisiaj. Ej, no chopie. No, powiem ci, że tak niesympatycznie, bo w ogóle ten, nie masz y, minusa na końcu i to jest bardzo złe. I niby dużo tam trzeba czekać, ale to szybko mija, chłopie, mówię ci. Raz, dwa, trzy, te trzy dni możesz sobie poczekać, a naprawdę ten minus daje ci sporo, nie? Polecam sobie naprawdę to mm, wybudować, bo to jest naprawdę sztos. Dobra, lecimy dalej. Tylko że nagle dostałem laga.
Dokładnie, to jest moje. Czekaj, czy ja mogę ją pokazywać? Nie wiem, ale kurde, nawet... Dobra, czekajcie chwilę, czekajcie, czekajcie, czekajcie. Cześć, nagrywa to się? Tak, nagrywa się, dobra. Yy, to moja grupka na P L dwadzieścia pięć, to w sumie mogę już ją zminimalizować. Yy, dobra, lecimy dalej, nie będę się rozwodził. Yy, Kamil Roes, miałem ci jeszcze drużynkę ogarnąć. Beer Force One. Dobra, lecimy. Mm, spoczko. Mm, to jest P L dwadzieścia cztery, tak? Zgadza się. E, no fajna drużyna. Znaczy też moim zdaniem, yy, jeśli chodzi o takie ocenianie drużyn, to też w sumie nie ma sensu, bo ja nie mam, nie mam po prostu co powiedzieć. Co powiem, że a, no ogólnie fajna, ale nie ma stu procent, to chujowa. No, nie wiem. Głównie mi tam zależy na atmosferze w drużynie. Jeśli jest fajnie, rozgadani ludzie, miło, przyjemnie się spędza czas, to sobie siedź. Ja naprawdę nie mam praktycznie nic do powiedzenia. Listowe sto trzydzieści członek. O, to ponad... E, to trzeba dużo pieniędzy wydać. Aż chyba trzydzieści nawet. E, dobra, e, ocenisz, e, polecisz. No mogę polecić twoją drużynkę, aczkolwiek jej nie znam, ale... Mm, polecam drużynkę. Mm, no i w sumie tyle, nie? Ech, już się zmęczyłem, a mam teraz tak sobie pomyślałem, że jeszcze pięć odcinków muszę nagrać, czyli jakieś trzy godziny z życia odjęte, więc... Nieźle. To jest mój pierwszy odcinek, dobra, na początku odcinku muszę mówić, który to jest odcinek, żebym się nie pomylił, na przykład trzeciego nie wrzucił jako drugiego. Wiecie, o co chodzi. Dobra, cyk, pykęs, szmykęs, lecimy dalej. Pozdrowisz mnie i oceniłbyś Harnaś z rana. A no bardzo pozdrawiam serdecznie. Mm, lecimy. Harnaś z rana. Mm, nie napisałeś P L-a, ale... Ale myślę, że ty będziesz gdzieś tutaj. Na P L dwadzieścia cztery. Harnaś z rana. W ogóle taka sytuacja. Dzisiaj kroję cebulę. Nie? I prawie... I ten... Uciąłem sobie na skórek palca, nie? I mi teraz tak trochę krwawi. Hernaś napisałem. No chyba, że tak. Chyba, że wtedy nie będzie. Pykens, pykens. E, cyk. A, widzisz, znalazłem cię. Haha. Jebać Mary Janę. Nie wiem, co to jest.
Więc się nie wypowiadam. A nawet jakbym wiedział, to i tak bym się nie wypowiadał, bo ja jestem family friendly i... No wiecie, o co chodzi, że... Dobra, nieważne. E, Staty mm, ma spoko, aczkolwiek widzę, że jeszcze nie masz tego. Mm, ani anty, ani toksików. Chyba że wolisz mieć takie pro, takie mm, porówno. Jeśli masz tą rąbiącą płetwę, to polecam ci zdecydowanie mieć więcej inteligencji. Mm, no i co? I tyle, nie? Bo konto spoko, dwusetny poziom, całkiem spoko. E, teraz nasz czas. Okej. Legendy Ligi Legend. Ulala, ktoś tu w Lola sobie pyka. No, no i Akademia T N C. Jezu, T N C jeszcze jest? Nie wiem, w sumie dawno ich nie widziałem, ale nie, gdzieś mi chyba rzuciły się, rzucili się w oczy. Dobra. Czekajcie, napiję się wody. Mm, oaza gazowana. Półtora litra. Mm. Dobra. E, Z W na chwilę. Hej, hej, dobra, jeszcze zdążę jedną ocenę, e, e, ocenkę ogarnąć. Mm, dobra. A, Warrior. Dobra, spoko. Zaraz cię ogarniam. Mm, cyk. P. Nie, nie tu. Może. Misklika walnąłem. P. O, jesteśmy, dobra. Wersen? Czy, czy ja z tobą w grupce przypadkiem nie jestem? Chyba tak. Jestem z tobą w grupce na tym... Y, ten. Y, jeśli chodzi o ten P L dwadzieścia pięć. A to pozdrawiam, pozdrawiam cię, mordeczko. Ym, jeśli oczywiście to ty, nie? Ale dobra, lecimy. Dzik. Cykens, ulala, tutaj widzę yy, szpan. czterdzieści dni w plecy. E, czterdzieści dni w plecy to i tak y, spoko. Spoko, bo jesteś top, topową postać i to czterdzieści dni w plecy. Łe, szanuję, szanuję. S-, y, staty masz tos, tutaj łamacz kości, co dwie. E. Gitara, gitara masz. Y, peta, gitara masz. Staty. Nic, nic dodać, nic ująć. No to lecimy dalej, nie? E, dobra, to możemy cię jeszcze raz ocenić, bo Warriora cię już oceniałem. Mm, tak mi się wydaje. W każdym bądź razie. Nie no, chyba cię oceniałem, Warrior. Nie pamiętam w sumie. Dobra, cyk.
Nie, tutaj nie macie, dobra. Yy, Wersen. O, co tu mi się za by kliknęło? Ach, uroki na telefonie, ale wolę zdecydowanie nagrywać na telefonie niż na kompie. I to jest naprawdę true story. Okej, nie interesuje mnie to na razie. Wersen, dwudziesty ósmy, czterysta dwadzieścia siedem. Powrót z pełną parą. Łe, staty masz bardzo dobre. Ja już tutaj widzę. Który masz poziom? Uuu, lala. Sta spoko staty, sztos. Podobają mi się. Pecik też. Nie mam się do czego przyczepić po prostu. Czekajcie, jeszcze sobie mm, jakąś misyjkę klepnę, może być. Ech, no i myślę, że będziemy kończyć. Mm, to będzie pierwszy odcinek. Już się boję. Naprawdę już się boję, ile odcinków będę musiał nagrać z tego ocenianka. Będę robił takie właśnie bloki e, ocenianka po dwadzieścia minut. Dopiero jak nagram wszystkie odcinki z ocenianka, to dopiero wrzucę ten pierwszy, nie? Przynajmniej już będę miał na jakieś dwa tygodnie spokój z tym, a potem znowu trzeba będzie wrócić do nagrywania. I teraz jeszcze jedno, co dotrwał. Ym, co mogę powiedzieć? Że na razie w ogóle już ocenianka nie będzie. Chcę y, przystopować z tym, chcę jakiś taki normalny content sobie nagrać, taki zwyczajny odcinek z Hero Zero. No i co? Trzymajta się, nie? Ju, ju, już się boję, już się boję, jak, jak będę miał zrytą psychikę. Dobra, trzymajcie się, do zobaczyska, bye!